Niezwykle ważny dokument, a to, co jest istotne z naszej perspektywy, te kwestie, które są w nim ujęte, chcemy, aby nie były tylko rzeczami, pod którymi się podpisujemy, ale które realnie wdrażamy w tych wszystkich przestrzeniach, gdzie być może są niedopatrzenia, bo wszystkie kwestie związane z równością są dla nas niezwykle istotne i chcemy, żeby każda osoba w Gdyni po prostu czuła się bardzo dobrze.
Przystępujemy do dokumentu, który jest pewną deklaracją wspólnych wartości dla bardzo wielu miast i gmin z całej Europy, w tym także miast polskich, z których wiele już tę kartę przyjęło. Ona w dość prosty sposób wynika z Europejskiej Karty Samorządu Terytorialnego, którą traktujemy za rodzaj konstytucji samorządu, tego polskiego też. I jej założeniem jest, jak to zwykle w samorządzie, tworzenie dobrego życia. Chcemy uciekać od gorących dyskusji politycznych, które często rozgrzewają wszystkie strony sceny, a zajmować się po prostu tym, aby jakość życia rosła, czyli tym, co zawsze samorządowcom leży najbardziej na sercu. Wiemy doskonale, że jeśli chodzi o równość kobiet i mężczyzn, to jeżeli porównamy się historycznie wstecz, to na pewno jest lepiej niż było w dziewiętnastym wieku, lepiej niż było zaraz po wojnie i pewnie nawet lepiej niż było dwadzieścia lat temu, ale równie dobrze wiemy, że ciągle jeszcze mamy takie sfery życia społecznego, które zdecydowanie wymagają działań na rzecz przywracania albo poprawiania tej równości i tym chcemy się zająć. Przyjęcie tej karty z samej jej treści zobowiązuje nas do opracowania licznych dokumentów wdrożeniowych, które mają służyć realizacji postulatu równości w życiu lokalnym. Zarówno w strukturach administracyjnych, jak i po prostu w życiu lokalnym zakładamy, że możemy być tutaj wzorcem również dla jednostek, które nie należą do strefy publicznej. Ale oczywiście działa to także w drugą stronę. To również my jako administracja publiczna możemy się wzorować na przykład na biznesie, który w większości przypadków, w szczególności w przypadku tych dużych firm, poszedł już dużo dalej niż my. Dlatego chcemy to robić w procesie bardzo partycypacyjnym i chcemy stworzyć specjalny interdyscyplinarny zespół, który będzie się zastanawiał zarówno nad treścią dokumentu, który opracujemy, jak i od samego początku myślał o metodach jego wdrażania, bo nie interesuje nas dokument, który będzie po prostu ładnym opisem, ale interesuje nas dokument, który faktycznie będzie spisywał działania na rzecz równości w naszym mieście. Chcemy stworzyć specjalny zespół, oczywiście z udziałem urzędników, ale także z szeroką reprezentacją różnych przedstawicieli życia społecznego, rzecz jasna różnych płci. I mamy nadzieję, że w ten sposób, w głęboko partycypacyjnym modelu, z szerokimi konsultacjami społecznymi, będziemy w stanie przedstawiać kolejne etapy realizowania postulatu równości w życiu lokalnym w Gdyni.